Witam w kolejnym odcinku z serii Szczęście. Jak już wiesz, co naprawdę dla Ciebie w życiu jest ważne i jak już wiesz, że ten Twój życiowy priorytet jest prawdziwy dla Ciebie, czyli pochodzi z miejsca radości, miłości, a nie strachu, a nie oczekiwań innych, dzisiaj zajmiemy się definiowaniem pragnienia w ramach tego Twojego priorytetu. Krótko mówiąc, jakbyśmy żyli w idealnym świecie, gdzie wszystko jest możliwe, jak wyglądałoby Twoje życie w ramach Twojego priorytetu. Dzisiejszy odcinek jest częścią większej serii, którą w całości możesz zobaczyć na mojej stronie adamalexander.org. Tam pod hashtagiem szczęście znajdziesz tą serię poukładaną w bardziej logiczną całość. Ja oczywiście nie mogę Ci powiedzieć, co jest Twoim pragnieniem. Ja Ci tylko mogę powiedzieć parę rzeczy, które pomogą Ci zdefiniować swoje pragnienie w ramach swojego priorytetu. Przede wszystkim chciałbym, żebyś wiedział, że nikt, ale to nikt na tym świecie nie rodzi się bez pasji. Nikt na tym świecie nie rodzi się bez talentu. Nikt na tym świecie nie rodzi się bez wartości. Jest to o tyle istotne, że czasami, będąc trochę dłużej w niskich emocjach, można dojść do wniosku, że człowiek jest mało warty, że nie ma pasji, że nie ma żadnego talentu, zwłaszcza porównując się z innymi, którzy z pozoru odnieśli większy sukces od ciebie. Pozór jest tutaj bardzo kluczowym słowem, bo im osoba jest bardziej publiczna, tym ta publiczna persona tej osoby, tej jej obraz jest oddalony od rzeczywiście życia tej osoby, od tego, co ona przeżywa, czego doświadcza, na ile jest szczęśliwa i na ile rzeczywiście czuje się, że odniosła sukces. I skoro nikt nie rodzi się bez pasji i nikt nie rodzi się bez talentu, to odkrycie tej swojej pasji jest absolutnie kluczowe, bo jak nie odkryjesz tej pasji, nie możesz zabudować swojej wyspy szczęścia, nie możesz jej zdefiniować, nie mając jej zdefiniowanej, po prostu nie możesz wpłynąć w jej stronę. I teraz, mając ten swój priorytet, ten temat, który dla ciebie jest ważny, ta twoja pasja, ten twój talent, ten twój dar będzie w ramach tego twojego priorytetu, pod warunkiem, że właściwie zidentyfikowałeś ten swój priorytet życiowy. I jest to o tyle istotne, że jeżeli twoja pasja, twoja ekscytacja, twój talent, twój dar nie mieści się w ramach Twojego priorytetu, to ten priorytet tak naprawdę nie jest Twój. Ten priorytet będzie odpowiedzią na oczekiwania innych osób, społeczeństwa, rodziny, nawet Twoich znajomych. To nie będzie Twój prawdziwy priorytet, bo Twój prawdziwy priorytet, to co dla Ciebie jest w życiu najważniejsze, jest unikalnie Twoje. I to wyrasta z Twojego talentu, to wyrasta z Twojego daru, to ma korzenie w Twojej pasji. Więc jak to się tutaj nie nachodzi, to wybierając ten priorytet życiowy, popełniłeś gdzieś błąd. I jak do końca nie wiesz, o czym mówię, to załączę tutaj odcinek o tym, dlaczego priorytet w życiu jest ważny i jak wybrać to, co ważne dla Ciebie w życiu. Zanim przejdziemy dalej, chciałem też zdefiniować słowo pasja. Bo pasja to jest takie słowo, które się często używa, a tak naprawdę ono rzadko jest definiowane. Dla mnie pasja to jest entuzjazm na sterydach. I na ogół pasja ludziom się kojarzy z jakąś twórczością, z podróżami, z spędzaniem wolnego czasu generalnie. Należy odróżnić hobby od pasji. Pasję możesz znaleźć absolutnie w każdym temacie swojego życia. Jeżeli na przykład dla Ciebie najważniejszym priorytetem, najważniejszym tematem w życiu jest rodzicielstwo, to możesz znaleźć pasję w tym temacie. Jeżeli dla Ciebie najważniejsze jest pomnażanie majątku, to możesz znaleźć pasję w tym temacie. Pasja w każdym temacie jest ok, pod warunkiem, że robisz to z radości, z miłości, a nie ze strachu, nie z wierzeń, które cię ograniczają. Robisz to z wierzeń, które cię uwalniają, które pozwalają na tą ekspresję tej twojej boskiej cząstki, tej twojej esencji, która jest naprawdę tak unikalna, jak tylko unikalna może być. Nie wpadaj w pułapkę, że pasja to musi być coś wielkiego. Nie wpadaj w pułapkę, że pasja to musi być tworzenie, jakiś artyzm. Pasją może być wszystko. Więc dzisiaj chciałbym, żebyś zastanowił się nad tym, jak wygląda dla ciebie sukces. Jak wygląda dla ciebie satysfakcja w tym temacie dla ciebie najważniejszym. Nie wiem, co jest twoim priorytetem, to tylko ty wiesz, to tylko ty go wybrałeś. I nawet wybrałeś, to jest złe słowo, ty go zdefiniowałeś, dlatego że priorytetu się nie wybiera. Priorytet będzie odbiciem, odzwierciedleniem twoich wrodzonych preferencji. Więc tylko ty wiesz, jak wygląda ta rzecz, ta osoba, ta sytuacja, jak wygląda twoje życie w tym dla ciebie najważniejszym temacie.
Jak wygląda to miejsce, w którym chcesz być, które utożsamiasz z sukcesem i satysfakcją? Bardzo istotne jest, żeby uważać na kilka rzeczy, definiując to miejsce. Po pierwsze, nie wpadaj w pułapkę ograniczających wierzeń, które dzisiaj masz. W sumie zapomnij o teraźniejszości. Zapomnij o pieniądzach, jak pieniądze są problemem. Zapomnij o dzieciach, jak dzieci są problemem. Zapomnij w sumie o wszystkim, co pojawia się jako wymówka. Dzisiaj budujemy wyspę, jak ją zbudujemy, to zajmiemy się każdą z tych wymówek, bo to te wymówki tak naprawdę powstrzymują cię przed zmianą kursu, przed obraniem kursu na swoją wyspę. A każda z tych wymówek jest nieprawdziwa. Drugą pułapką, której chciałbym, żebyś unikał, jest materialna pułapka, jest bogactwo, jest luksus. W większości ludziom się wydaje, że jak będą mieli 1 000 000 złotych, czy 2, czy 5, czy 100 na koncie, to naprawdę będą szczęśliwi. I pewnie będą zachłyśnięci. Ale między zachłyśnięciem a szczęściem jest ogromna różnica. I cała ta seria zaczęła się od definiowania, czym tak naprawdę jest szczęście. Więc pieniądze szczęścia nie dają. Pieniądze mogą dać ci ulgę, ale to nie jest szczęście. Nie dla wszystkich bogactwo i luksus będzie szczęściem. Ja pamiętam, jak byłem z Łukaszem na wyspie Hajnaj, w takiej ładnej willi, w ogóle bardzo ładne miejsce i ja po 3 dniach byłem znudzony. To nie jest mój świat. Mnie to nie ekscytuje. Bardziej mnie ekscytowało podróżowanie przez Chiny z plecakiem, poznawanie prawdziwych ludzi w ich prawdziwym życiu. To mnie bardziej ekscytowało niż siedzenie w jednym miejscu w luksusie. I nie ma oczywiście nic złego z bogactwem i luksusem, jeżeli to cię ekscytuje. Więc nie wpadaj w pułapkę materializmu, jeżeli materializm cię nie ekscytuje. Trzecią pułapką, na którą chciałbym, żebyś uważał, to nie wpadaj w pułapkę pomocy innym. Tak naprawdę nikomu nie można pomóc. Można pomóc tylko osobie, która jest otwarta na pomoc. Więc można pomóc tylko tej osobie, która prosi, może niekoniecznie werbalnie, ale która jest otwarta na pomoc. Naprawdę nikt nie może iść do kogoś i na siłę go uszczęśliwić. Jest niemożliwe. Ty, żyjąc swoją pasją, żyjąc swoim talentem, ekspresjonując ten swój unikalny dar, który masz w sobie, będziesz uszczęśliwiał ludzi tak czy inaczej. Będziesz pomagał ludziom tak czy inaczej. Będziesz inspirował ludzi tak czy inaczej. Bo inspiracja jest możliwa tylko i wyłącznie z miejsca miłości, nie z obowiązku, nie z poczucia winy.
Więc definiując ten swój idealny obraz mentalny tego swojego pragnienia, nie wpadaj w pułapkę, że ty musisz pomagać innym. Pomagasz innym tak czy inaczej. Ekspresjonując swoją pasję, żyjąc swoją pasją, będziesz pomagał innym. To jest nieuniknione. I jeżeli naprawdę masz problem ze zdefiniowaniem tak naprawdę i tego swojego priorytetu, i tej swojej pasji, i zbudowaniem tego mentalnego obrazu swojego sukcesu, to zastanów się, w czym jesteś dobry. Jak nie wiesz, w czym jesteś dobry, to zapytaj ludzi, co oni myślą, w czym ty jesteś dobry. Bo czasami my, będąc w tej mantrze bardzo głęboko, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, ta mantra zagłusza, staje się głośniejsza, ten hałas staje się głośniejszy niż to wołanie twojego pragnienia, twojej pasji, bo twoje prawdziwe pragnienie woła cię zawsze i nieustannie, przez całe życie. Czy pójdziesz za nim w wieku 20 lat, czy 40, czy 60, ci nigdy, ono nigdy nie przestaje cię wołać. Intensywność tego twojego płomienia zależy oczywiście od ciebie, na ile ty pozwolisz mu się rozpalić, ale on nigdy nie gaśnie przez całe twoje życie. Więc jeżeli naprawdę nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, to ten hałas, to momentum tego, że nie wiem, zasłania ten twój płomień, ale on nigdy nie gaśnie. Więc zapytaj innych, bo inni mogą zauważyć. Pytając innych też, bo oczywiście bądź ostrożny, żeby nie wpadać w pułapkę oczekiwań innych, tak? Więc bardziej w czym jestem dobry, a nie w czym uważasz, żebym się sprawdził, a nie w co powinien zrobić w życiu. W czym jestem dobry? Jaki jest mój talent? To jest pytanie. Drugie pytanie, które może Ci pomóc w tym Twoim zadaniu, w tym Twoim definiowaniu jest: zapytaj siebie, z czego jesteś dumny do tej pory. Bo duma zawsze będzie odzwierciedleniem sukcesu, satysfakcji. Więc jak czujesz się dumny z jakiegoś osiągnięcia i to osiągnięcie było motywowane radością i miłością, a nie poczuciem obowiązku, strachem i tak dalej, to ta duma może być drogowskazem do twojej pasji. Ale tak naprawdę, mając lat 20, 30, 40, od 20, 30, 40, całe swoje życie pragniesz. Całe twoje życie to pragnienie puka do twoich drzwi. To jest nieuniknione. Jak ty tego pukania nie słyszysz, to po prostu go zagłuszasz, ale ono puka. Więc też zwróciłbym uwagę na swoje impulsy i na swoje uczucia, na swoje emocje. Jak zauważysz, że coś cię ekscytuje, Jak banalne by to nie było, pójdź za tym. Bo banalność tego pukania, tego impulsu może być tylko pierwszym krokiem, pierwszym szczeblem na drabinie, który może cię zaprowadzić do swojej pasji. Więc nie ignoruj małych rzeczy. Jeżeli idziesz ulicą i widzisz coś fajnego i twoja pierwsza myśl, wow, jak ja bym tak chciał, to idź i spróbuj. Bo twoje prawdziwe pragnienie woła cię nieustannie. Ten płomień nigdy nie gaśnie. I pamiętaj, że prawdziwym bogactwem na tym świecie nie są pieniądze i luksus, ani sława. Prawdziwym bogactwem na tym świecie jest poczucie szczęścia. Nazywam się Adam Alexander, było mi bardzo miło Ciebie gościć. Jeżeli znajdujesz wartość w tych odcinkach, proszę polub ten materiał, subskrybuj mój kanał, bo w kolejnym odcinku zajmiemy się tematem skonfliktujących się pragnień. Jak to dwa pragnienia, które z pozoru są sobie przeciwne. To tyle na tyle. Pa!